Pięć błędów przy wymianie materiałów eksploatacyjnych. Pierwsze, wybieranie niewłaściwych części i płynów eksploatacyjnych. Wiele części i płynów eksploatacyjnych jest przeznaczonych do użytku w konkretnych pojazdach. Używanie niewłaściwych części lub płynów technicznych może powodować niską wydajność i szybkie awarie systemów i zespołów. Dotyczy to w szczególności głównych podzespołów samochodu, silnika i skrzyni biegów. Na przykład wybór niewłaściwego oleju może prowadzić do kosztownych napraw. Dlatego przy zakupie materiałów eksploatacyjnych ważne jest, aby upewnić się, że są one kompatybilne z konkretnym pojazdem oraz wziąć pod uwagę homologację i zalecenia producenta samochodu. Samochód należy zawsze tankować paliwem o liczbie oktanowej zalecanej przez producenta samochodu. Zapewnia to optymalną wydajność i płynną pracę silnika. Paliwo o liczbie oktanowej niezgodnej ze specyfikacją silnika powoduje spalanie stukowe, które z kolei może uszkodzić grupę tłokowo-cylindrową. Wybierając części eksploatacyjne, również weź pod uwagę ich jakość. Korzystanie z produktów samochodowych zaufanych marek może znacznie wydłużyć żywotność Twojego pojazdu i obniżyć koszty jego serwisowania. Drugie, nieprawidłowy montaż części. Najczęstsze błędy obejmują zastosowanie nieprawidłowego momentu obrotowego podczas montażu świec zapłonowych. Niewystarczające dokręcenie może spowodować poluzowanie części z powodu wibracji. Dokręcanie momentem wyższym niż zalecany może spowodować pęknięcie izolatora i przerwy w zapłonie. Złe dopasowanie filtra powietrza. Nieprawidłowy montaż części, gdy filtr nie pasuje równomiernie do gniazda montażowego w obudowie, prowadzi do ściśnięcia lub odwrotnie, do poluzowania uszczelki. Może to spowodować przedostawanie się obcych cząstek do silnika i powstania rys na ściankach cylindra. Używanie nadmiernej siły podczas montażu filtra kabinowego. Część zdeformowana podczas montażu nie będzie działać prawidłowo, a do wnętrza pojazdu dostanie się nieprzefiltrowane powietrze. Nienasmarowanie pierścienia uszczelniającego olejem silnikowym podczas montażu filtra oleju. Może to prowadzić do niedostatecznego dokręcenia filtra i spowodować odkształcenie i uszkodzenie uszczelki.
Zignorowanie biegunowości podczas wymiany akumulatora. Może to spowodować zwarcie w układzie elektrycznym samochodu, przepalenie bezpieczników i uszkodzenie podzespołów elektronicznych.
Zainstaluj aplikację autodoc. Oszczędzaj pieniądze, kupując części zamienne.
Trzecie, zaniechanie wymiany powiązanych części. Aby nowe części służyły przez planowany okres żywotności, kluczowa jest również wymiana powiązanych z nimi części. Zwróć uwagę na następujące kwestie. Podczas wymiany pompy paliwa należy zamontować nowy filtr siatkowy. Podczas montażu nowych tarcz hamulcowych należy również wymienić klocki hamulcowe, ponieważ w przeciwnym razie mogą one powodować nierównomierne zużycie nowych części. Podczas montażu nowych klocków hamulcowych należy wymienić blaszki zapobiegające grzechotaniu i podkładki antywibracyjne. Pasek lub łańcuch rozrządu należy zamontować z nowymi napinaczami, prowadnicami i rolkami, ponieważ mają tę samą żywotność. Podczas wymiany oleju silnikowego koniecznie zamontuj nowy filtr oleju. Jeśli tego nie zrobisz, ciała obce i osady węglowe w starym filtrze szybko zabrudzą świeży olej. Pierścień uszczelniający filtr oleju i uszczelka korka spustowego są także do wymiany podczas wymiany oleju. Olej w automatycznej skrzyni biegów powinien być wymieniany razem z filtrem. W przeciwnym razie niskie ciśnienie w skrzyni biegów spowoduje zwiększone zużycie tarczy ciernych i awarię jednostki. Czwarty. Niewłaściwe narzędzia i materiały. Podczas montażu nowych części trzeba koniecznie zwracać uwagę na to, które narzędzia powinny, a które nie powinny być używane. Na przykład specjalne narzędzie do demontażu jest zwykle używane podczas demontażu filtra oleju typu Spinon. Nie zaleca się jednak używania tego narzędzia do wkręcania nowej części, aby nie zdeformować korpusu filtra i nie wpłynąć na jego szczelność. Nowe świece zapłonowe mogą być montowane wyłącznie przy użyciu klucza dynamometrycznego z momentem dokręcania podanym w instrukcji obsługi samochodu. Ponadto należy używać klucza dynamometrycznego przy montażu części silnika, śrub i nakrętek kół, części hamulcowych.
Piąte. Nieprzestrzeganie zaleceń producenta. Aby uniknąć uszkodzeń podzespołów i zespołów, ważne jest przestrzeganie zaleceń producenta samochodu dotyczących terminów wymiany elementów eksploatacyjnych. Na przykład płyn hamulcowy powinien być wymieniany w określonych interwałach lub gdy jego właściwości zmienią się na tyle, że nie jest już zdatny do użycia. Płyn hamulcowy należy sprawdzać za pomocą odpowiedniego sprzętu diagnostycznego. Płyn chłodzący w nowych samochodach powinien być również wymieniany ściśle według zaleceń producenta samochodu. Jednak im starszy samochód, tym częściej należy wykonywać tę procedurę, ponieważ produkty utleniania i inne obce cząstki pogarszają właściwości płynu chłodzącego. Płyn chłodzący i inne materiały eksploatacyjne mogą wymagać wymiany w krótszych odstępach czasu w przypadku trudnych warunków eksploatacji pojazdu. Zwróć uwagę! Zalecane przez producenta interwały wymiany części eksploatacyjnych mają znaczenie tylko wtedy, gdy pojazd jest w pełni sprawny.